Dziewięćdziesiąty piąty sklep dynamicznie rozwijającej się sieci polskich składów budowlanych Mrówka otwarto w Sieradzu. Właścicielami najnowszego marketu tej sieci są akcjonariusze grupy P S B Michał Jarzębiński oraz Adam Widera, właściciel sklepu Mrówka w pobliskim Wieluniu. Na tysiąc siedemset pięćdziesięciu metrach kwadratowych powierzchni handlowej kupić można niemal wszystko, co potrzebne w domu i do jego budowy. Od gwoździ, materiałów budowlanych, po płytki ceramiczne, artykuły oświetleniowe czy sanitarne. Łącznie ponad dwadzieścia pięć tysięcy pozycji już w chwili otwarcia sklepu. W marcu P S B Mrówka Sieradz planuje otwarcie ogrodu zewnętrznego oraz działu ciężkich materiałów budowlanych.
Możemy kupić u nas od gwoździa po, po cegłę, po dekoracje, również wystrój do domu. Możemy mieć dla, coś dla pań i coś dla panów, elektronarzędzia i firany. Także chcemy zapewnić całej, że tak powiem, społeczności miasta Sieradza taki sklep, w którym będzie można wszystko do domu kupić i do ogrodu, bo już w marcu będziemy chcieli zaproponować również ogród.
Bardzo dobrze, że taki sklep powstał w Sieradzu, bo nie było go tutaj. Trzeba było jeździć do Kalisza i gdzieś dalej, żeby zakupy tego typu zrobić.
To pierwszy tego typu market w Sieradzu. Otwarto go tuż obok salonu Fiata przy ulicy Jana Pawła drugiego dziewięćdziesiąt trzy. Budynek pod market był adoptowany, a nie stawiany specjalnie z myślą o mrówce. Ale i tak to jeden z większych tego typu marketów w Polsce. Choć sytuacja szybko się zmienia, bo sieć P S B Mrówka rozwija się bardzo szybko. Firma z polskim kapitałem ma stanowić alternatywę dla dużych zachodnich sklepów, tak zwanych sieciówek budowlanych.
Nasz sklep jest dziewięćdziesiątym piątym na terenie Polski, który się otworzył. W najbliższym czasie przekroczymy magiczną liczbę stu, a nasz sklep jest jednym z większych. A sklepy to od sześciuset metrów, nawet dwustu metrów, tak zwane mini mrówki. A nasz P S B Mrówka Sieradz jest jednym z większych, ale są również sklepy o powierzchni czterech tysięcy metrów. Także, tak jak wspólnik wspomniał, od najdrobniejszych napraw domowych do budowy domu, program Buduj Dom z P S B e, może pomóc komuś w całkowitym zaopatrzeniu inwestycji.
O tym, że sieradzanie czekali na taki sklep, świadczy duże zainteresowanie klientów już od pierwszych dni funkcjonowania mrówki.
Chciałam wyrazić swoją wdzięczność, radość, pogratulować prezesom, pogratulować pomysłu powstania tego marketu w Sieradzu. Ta moja radość jest taka podwójna, tu się zwierzałam, bo w zarządzie województwa jestem odpowiedzialna za przedsiębiorczość, więc to jest absolutnie dla mnie coś fantastycznego, że polskie składy budowlane Mrówka w Sieradzu mają swój market. I jako mieszkanka Sieradza, bo przecież każdemu z nas tego marketu brakowało.
Bardzo dogodne dla klientów są też godziny otwarcia sieradzkiej mrówki. W dni powszednie oraz w soboty można tu robić zakupy już od siódmej rano aż do dwudziestej, a w niedzielę między dziewiątą a szesnastą.
To dobrze, bo dla mnie i dla wielu ludzi, którzy pracują długo do godziny siedemnastej, osiemnastej, to jest w końcu alternatywą dla innych sklepów w innych miastach.
Już w przyszłym roku sieradzka mrówka mocno poszerzy swoją ofertę o artykuły ogrodowe. Jako pierwsi nową mrówkę mogli obejrzeć zaproszeni goście, wśród nich przedstawiciele władz samorządowych, którzy wspólnie z właścicielami sklepu przecinali wstęgę. Goście mieli również okazję posłuchać młodej, ale już cenionej wokalistki rodem z Sieradza, Magdy Wasilik.
Jabłek zielony, zapach i smak i wszystko proste tak. Trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać czas. Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz.
Śpiewam to, co lubię, zaśpiewam piosenkę Alicia Keys, Katie Meluy i Anny Marii Jopek z polskiego repertuaru.
Some people want it all, but I don't wanna be it all.
To fit in you, baby. To find out you, baby.
Zakupy w Mrówce się opłacają, szczególnie pierwszego dnia, kiedy to za największe zakupy można było otrzymać cenne nagrody. Właściciele marketu ufundowali między innymi voucher na wycieczkę do egzotycznych krajów dla dwóch osób, skuter oraz lodówkę wypełnioną po brzegi różnymi produktami spożywczymi.
Bardzo się cieszę, dlatego moja obecność tutaj, że, że również w Sieradzu Polskie Składy Budowlane, Mrówka otwiera swoje podwoje dla mieszkańców Sieradza i powiatu sieradzkiego. Myślę, że, że tak jak u nas w Wieluniu ten sklep znalazł miejsce na mapie handlowej w powiecie wieluńskim, tak i również tutaj w Sieradzu, bo naprawdę i, i, i asortyment, i ceny są.
Właśnie, jak to się sprawdziło w Wieluniu? Niech pan tak porówna.
Nie, u nas, u nas znalazło to, to miejsce i jest ważnym elementem w handlu, szczególnie tego typu artykułami, gdzie można sobie w przystępnych cenach kupić to, to wszystko, co jest w domu potrzebne.
Warto zajrzeć do Mrówki nie tylko dla nagród. Codziennie czeka tu na Państwa ciekawy asortyment wysokiej jakości i w przystępnych cenach. Tam promocje trwają cały rok. Zapraszamy.